Cześć, witam Was w Mikołajki. Patrzcie na ten oto box. Dzisiaj go otworzymy na openingu mikołajkowym. Pokażę Wam, co też dostałem. Patrzcie, taką fajną bransoletkę, taki bryloczek. I tu jeszcze mam do pokazania skarpety z, z nie, to są goździki i anyż. Tu jeszcze posadziłem takiego Mikołajka, żeby patrzył na nasz opening. Tu jest jakoś, żeby ładnie otworzyć? Nie wiem, chyba trzeba będzie i tak rozerwać, mi się wydaje. Trochę to pudełko. O. Widzicie? Ładnie, mam nadzieję. Tu lusterki z Souret Fable. Taki, taki, taki. Nie ma z Okidoki, ale ja i tak o wiele wolę Munkidori Fezandepiti. Więc spoko. I teraz tu kodzik oczywiście dla Was. Ja zawsze mam kodziki dla Was. To jest pierwsza z naszych kart. To jest zwykła hola Bisharpa. Tu jeszcze Poniarda, mam nadzieję, że widzicie. I zaraz będzie full arcik. Je włożę do koszulki. To na zapas. No bo hola też wkładam, ale nie do mojego albumu z super rzadkimi kartami, tylko do tamtego pudełka z właśnie holkami. Tym bardziej, że dużo mam tych koszulek. To też trzeba je trochę zużywać. I zaraz. Tu jeszcze jedno. I tam, taram, tam, tam, tam. Tylko patrzcie na ten super hologram. Od razu wkładam do, do koszulki i on pójdzie do klasera mega rzadkich kart. Może nie jest mega rzadki, ale jest mega ładny. Ja najbardziej lubię full arty. A więc będzie tutaj patrzeć razem z tym oto Mikołajkiem. A teraz przechodzimy do openingu tych boosterków. Oby było coś dobrego.
Choć w sumie chyba mam te boostery. Dobra. Jedna do przodu. Oczywiście dla Was kodzik, Croagunk, Golbat, Axew, Houndour, Citering, Sorozik, no ten dziad po prostu, Crobat, Cassiopeia, czyli Penny. Ła! Pierwszy booster i już rzadka karta! O, o, o! Już mi się opłacało. Myślę, że raczej taka karta ładna schodzi około stówki, pewnie schodzi. Dokładnie nie wiem jej ceny, możecie sobie sprawdzić, ale oczywiście też pójdzie do klasera rzadkich kart. To jest full art. Ja bardzo lubię full art, jeszcze takiego holosa. Dropnęliśmy. I tu energia była trawiasta, jakby co, bo chyba nie pokazałem. I on tu idzie za, ale ten super. To już jestem zadowolony. Już nie musi być jakiś tam rzadkich bardzo kart, bo będę usatysfakcjonowany. To zero. Tak. Dobra, zero. Energia, kodzik, Eevee taki ładny, Croagunk go już był, Stufful, oj, coś ominąłem, Zubat, Yveltal, Power Glass, Genesect, znowu Stufful i Rowlet i Cresselia Holo. Popatrzcie sobie może. Może być. I... A dobra, w sumie tam są te koszulki zresztą, a ja chciałam sięgnąć po boostera z moim ulubionym z chamskiej trójki postacią, czyli Munkidori. Potem jest Fezandepity, na końcu Okidoki moim zdaniem, no ale wasze może być oczywiście inaczej. Zresztą chamska trójka, jak sama nazwa wskazuje, jest chamska. Ogólnie to nie wiem, jaka to była trójka, jakaś tam bohaterska. To jest błyszcząca, to też to. Schowam do koszulki, bo ja chyba mam taką tą energię elektryczną. Nie wiem w sumie, co one tak znaczą, ale Ale są spoko. Zara. Oj, tam zdradziłem, coś tam będzie złotego. Kodziczek. I lecimy. Axew, Bewear, Houndour, Seadra, ten dziad, Malamar, Sylveon, o, Dusclops, Złota Energia, Copperajah. Boże, jakaś dwa energie tam, co to jest za energiowy booster? Tylko ta jest złota, ta może być więcej warta. Czy pójdzie do tego, do mojego, no album z tymi dobrymi kartami, nie wiem. Yy, ostatnio już, a, jeszcze Copperajah, zapomniałam o Copperajah. Oj. <laughs> Ten Copperajah gdzieś tam poleciał sobie. W siną dal. Dobra. To teraz ostatni boosterek. Na razie. W sumie dwie, łącznie z promką, dobre karty, powiedzmy. No ale czy będzie drugi dobry drop? No w sumie tamte złoto to też pewnie był w miarę dobry drop. Dobra, Energigusia. Ostatni w tym filmie dla was kodzik. Duskull, Houndoom, Stufful, Joltik, Colossus, jakiś znowu dziad, numer dwa i Yveltal, Hypno, Akademia, Naranja, czy to jest ta druga, nie wiem, Yveltal i Tapu Bulu. No niestety, nie było drugiego dobrego dropa. Jeszcze możecie się przypatrzyć tym dwóm karcioszkom. No to by było na tyle. Do zobaczenia. A, zapomniałam o tych dwóch koszulkach. No to pa.